No cześć, cześć, słuchajcie, pięćdziesiąt trzy procent Finów myśli, że w razie konfliktu NATO zupełnie im nie pomoże. Wyobraźcie to sobie? Znaczy tak, i tak sobie myślą, bo ja, ale ja się wcale nie dziwię, że oni tak sobie myślą, bo teraz tak, pan Trumpik, <laughs> jak zaczął rządzić, zabrał swoje praktycznie wszystkie wojska z Europy, tam gdzie niegdzie jakiś garstkę zostawił, a przecież wiadomo, że NATO całe było podparte Stanami, Stanami Zjednoczonymi. To jest raz, jedna rzecz. Druga rzecz, w Polsce wypłynęły te plany tamtego, tej obrony Polski, tak, że to się koń-, będzie zaczynało na linii dopiero Wisła, gdzie połowę Polski stracimy, tak? I dopiero <laughs> wtedy wkroczy NATO i będzie nas broniło. No wyobraźcie sobie, no to wtedy Finowie chyba, znaczy Finowie generalnie mają chyba obraz sytuacji już po, taki, po tym i sobie myślą jedno, że ten sojusz tak naprawdę nic nie jest wart, nie za wiele jest wart. Jest tam jakimś odstraszaczem, ale jak nie ma konfliktu, nie? No dobra, boimy się, nie zaatakujemy, nie? Ale pokazuje to je, tylko jasno, te takie właśnie wypływanie takich planów, gdzie teraz tam <laughs> z PiSu chyba pójdą siedzieć za to. E, słuchajcie, ale, ale no generalnie fajnie, że my to poznaliśmy i tak powinno być, a nie pan kochany premier ukrywa wszystko przed nami, a później takie chocki, klocki wychodzą. Ale Finowie, słuchajcie, generalnie właśnie patrząc po tych planach, o, jak miałaby przebiegać obrona Polski, albo jak się pan Donald Trump zabrał, co NATO teraz bez sprzętu, bez niczego amerykańskiego tak naprawdę może zdziałać. No nic nie może zdziałać, słuchajcie. No jest to powiedziane, że <laughs> mamy na dwa tygodnie y, artylerię na przykład, ale artyleria, słuchajcie, drony tak naprawdę teraz to jest, no nie, żebym nie skłamał, siedemdziesiąt procent sukcesu, no, jeżeli chodzi o działania wojenne i obronę, tak, tak naprawdę, no. No i to tak, słuchajcie, no jest, jest, <laughs> powiem wam, że to jest sytuacja trochę patowa z tym NATO i trochę taka straszna też, no bo jednak generalnie tak, przy takim czymś, no powinniśmy czuć się bezpiecznie, a tu właśnie jest pełna panika i deorganizacja i słuchajcie, Unia Europejska trzyma na tym rękę, Niemcy dostają pieniądze na obronę, Francja, a wszyscy reszta, słuchajcie, są, że tak powiem, pomijani, jakieś grosze dostają tak naprawdę, ale to nie są, tam chyba pamiętam Litwa i Łotwa jakieś tam wymyśliły sobie plan obrony, słuchajcie, dronami i też chcieli z Unii na to pieniądze, no to nie, muszą sami kombinować na to pieniądze, no przecież plan obronności był, przecież powinni z tego dostać kasę, no. I to takie trochę chore, słuchajcie. No ale jednak szkoda mi tych Finów, słuchajcie, bo są, są trochę pozostawieni tak naprawdę sami sobie, słuchajcie. No wchodząc do sojuszu myśleli, że jednak można czuć się bardziej bezpiecznie, a tu zaraz wiecie co, w razie nie daj Boże jakiegoś konfliktu, to wodę im wyślemy. Wodę i papier toaletowy, tak, o, tak jak my to potrafimy. Niemcy kaski, o, coś zupełnie niepotrzebnego. A jak się trochę dłużej zaczną bronić, to wtedy NATO pomyśli sobie, no on tyle się bronią, no to można im pomóc.
Ja nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, słuchajcie. Od razu powinno, od razu powinna być reakcja, chociaż to nie wiadomo jeszcze, jak na to zareaguje, ale podejrzewam, że tak zareaguje, jak ja mówię i to jest właśnie straszne. Także piszcie mi w komentarzach, co wy myślicie o tym, bo ja, <laughs> ja myślę, że to NATO to te sojusze wszystkie to są dobre na papierze, powinniśmy się sami zbroić, a ten jeszcze pan nasz premier kochany chciał oddać przywództwo. Chce dalej, żeby w Brukseli kierowali naszymi armiami, tak. Bo ktoś z Brukseli będzie wiedział, jak Polska leży, jak, gdzie najlepiej się bronić i w ogóle. No to, no to jest nienormalne, słuchajcie. Oddać wszystko i najlepiej. <laughs> Przerażające to jest, słuchajcie. Dobra, dziękuję wam za oglądanie, słuchajcie, trzymajcie się, spokojnego dnia wam życzę.